Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj będziemy rozmawiali ogólnie o rynku jajek. Trochę wam powiem, jak się ten rynek teraz kształtuje w tym 2023 roku, czy będą wzrosty, czy będą spadki, jak to będzie, słuchajcie, dalej wyglądało. Mam nadzieję, że odcinek będzie dość ciekawy, także już na wstępie możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, napisać, o czym byście chcieli kolejny. Ja zapalę tylko w kurniku właśnie światło, żeby było w miarę widno, szczególnie do nagrywania. No ale jak widzicie, osobiście wam powiem, mamy godzinę 8, w kurniku było ciemno, trzeba było światło zapalić. Ok, słuchajcie, nie przedłużając, jak wygląda obecnie rynek jajek. Rynek jajek w miarę się ustabilizował, z tego względu, że w większości po prostu nie mamy żadnych podwyżek kosztów stałych, więc producenci też tych cen nie popodwyższali. Mniej więcej jajko, słuchajcie, w hurcie taka MK klatkowa kosztuje około 70 groszy. Ktoś powie, że to jest dużo, kiedyś to by było bardzo dużo, teraz słuchajcie, cieszmy się, że mamy taką cenę, a nie jest to cena wyższa. Trochę tak jak już nie chcę tu wnikać w politykę, natomiast Orlen ceny paliw zawyżał. Myślałem, że jeszcze będą wzrosty, ale przez to, że Orlen i tak te ceny paliw zawyżał, więc te ceny na szczęście nie wzrosły. Gdyby, słuchajcie, jeszcze wzrosła, jak wiecie, ceny paliw mamy we wszystkich produktach, no to siłą rzeczy cena jajka również by poszła w górę. Pytanie, bo też pytacie często, czy się opłaca, czy się nie opłaca. Ja już nagrywałem taki film, także zapraszam, odsyłam do odcinka o zarobkach, czy da się z tego zarobić, czy nie. Natomiast ogólnie, słuchajcie, no tak jak wam zawsze mówię, jajko jest takim produktem, które raczej nazwałbym nawet produktem pierwszej potrzeby i raczej będzie się sprzedawać siłą rzeczy. Oczywiście jest duża konkurencja na rynku, ale jak macie dobry towar w dobrej cenie, to pójdzie. Wracając do rynku, słuchajcie. Niestety pojawiły się u nas ogniska ptasiej grypy, sporo kurników się pozamykało. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie na rynku jeszcze jakichś większych konsekwencji nie widać. Nie wiem, czy to się pozamykały kurniki, słuchajcie, gdzie były w większości kury nioski, czy jakieś kurki bardziej do wylęgu, czy jakieś na brojlery. Ciężko mi stwierdzić. Jeszcze takich informacji nie mam. Nie udało mi się uzyskać. Jak wy coś wiecie, to napiszcie w komentarzu. Natomiast jeżeli wiadomo, będzie mniej tego jajka, to te ceny pójdą w górę, bo popyt jest cały czas, tak samo z kurami. Jak cena kur, słuchajcie, pójdzie w górę, przez to właśnie, że tych kur jest mało na rynku, albo będziemy ściągać z zagranicy, to również to może podwyższyć cenę jajka finalnie, bo koszty się zwiększą. Także no zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Na razie tak to wygląda. Co do zbóż, bo tu też dużo ludzi protestuje, że zboża przyjeżdżają z Ukrainy, u nas są zakumulowane i w ogóle rolnicy mają na magazynach, a nie mogą sprzedać. Słuchajcie, ale wcale te zboża, powiem wam szczerze, też oczywiście nie jestem za tą sytuacją, natomiast te zboża wcale nie są dużo tańsze. Ja teraz widzę faktycznie trochę cena tych właśnie paszy się ustabilizowała, ale normalnie ona cały czas szła w górę, także Myślę, że pod koniec stycznia mniej więcej będziemy wiedzieli, jak to wygląda, czy te ceny jeszcze skoczą, czy nie. Miejmy nadzieję, że już po prostu to wszystko się w miarę ustabilizuje. Fajnie by było, bo też czy wy sprzedając jajka musicie podwyższać ceny, czy w ogóle producenci muszą podwyższać ceny, no bo siłą rzeczy i tak konsument finalny zapłaci najwięcej. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć, też bardzo ciekawa sprawa właśnie, zobaczymy a propos tej ptasiej grypy, jak to się będzie rozwijało, bo no może okazać się, że jeżeli bardzo dużo tych kurników pozamykają, no to te ceny też wywindują w górę. Ja oczywiście jak zawsze wam polecam kupować zboże, jak macie możliwość i kumulować, bo raczej nie nastawiałbym się, że będzie taniej. Słyszałem, że na kurnikach tutaj od znajomych o grosz 2 czy nawet 3 cena jajka spadła, ale to chyba głównie dla stałych klientów i producenci nadrabiają co mogą, więc też wątpię, że będą wam te ceny po prostu jakoś tam obniżać. Więc i tak bym się przygotował na podwyżki, no ale to nie jest w sumie nic dziwnego. Raczej są to rzeczy oczywiste, o których większość z was po prostu pamięta, po prostu z was większość to wie. Co dalej, moi drodzy? Polecam wam, jeżeli macie możliwość zadbać o swój kurnik pod względem takim ekonomicznym, to znaczy dobrze go uszczelnić, zainwestować w żarówki jakieś w miarę energooszczędne, coś takiego, słuchajcie, żeby było taniej, żeby tyle to nie pochłaniało waszej energii, czasu, pracy. Polecam też przede wszystkim, słuchajcie, jakąś dobrą ściółkę właśnie typu słomę, nie rzucać żadnych wiórów, bo to może być ciężkie w sprzątaniu, natomiast słomę, żeby później po prostu ją powyrzucać i nową ściółkę do kurnika włożyć. Wracając do rynku jajek, moi drodzy, co do innych rozmiarów, czy mówimy o XL-ce, czy SC, tutaj się cena za dużo nie zmieniła, tak samo jak w przypadku M-ki. Najwięcej, tak jak wiecie, skaczą cenowo te jajka, które się najczęściej sprzedają, czyli MK rozmiar i LK rozmiar. To są rozmiary, które najczęściej się sprzedają. Wiadomo, jest jeszcze XL-ka, S-ki raczej w sklepie, do sklepów też nie jest sprzedawana, bo nikt tego jajeczka nie kupuje, bo jest malutkie. To nie jest tak jakby jajko właśnie konsumpcyjne. Co dalej, moi drodzy? Kolejna ważna rzecz właśnie dotycząca drobiu, dotycząca rynku jajek, to jest sprzedaż jajka na rynki zagraniczne. Dużo ferm, z tego co wiem, sprzedaje jajka na zachód, bo tam mają lepszą cenę, tam płacą w euro czy cokolwiek i po prostu mają lepsze warunki. My to jajko wcześniej ściągaliśmy z zagranicy. Teraz niektórzy mówią, że tego jajka brakuje, natomiast chodząc po rynku, patrząc jak to wszystko wygląda, wydaje mi się, że to jest trochę naciągane, więc tutaj bym się aż tak nie przejmował. Raczej wy jako mali hodowcy kury na wiosnę kupicie, jajka na handel kupicie, jajka na sprzedaż kupicie, czy nawet dla siebie jako konsumenci, więc tym bym się nie martwił. Zresztą sklepy też muszą się z tego wywiązać, bo mają kontrakty porobione z danymi fermami, więc tutaj są olbrzymie kary, więc nikomu nie zależy na tym, żeby kogokolwiek akurat w tym momencie na tym oszukiwać.
<clears throat> Wiem, słuchajcie, że nie powstają nowe inwestycje dotyczące kurniosek, dotyczące drobiu, nie powstają nowe kurniki, te kurniki, które były lat 15-20, one zostały. Jak to się dalej potoczy, nie wiadomo, natomiast myślę, że po prostu przez obecne koszty, przez ryzyko inwestycyjne, przez to, że kredyty są bardzo ryzykowne w obecnych czasach, nawet inwestycyjne, po prostu ludzie się za bardzo nie kredytują, nie chcą się w tym kierunku rozwijać, a też widzicie, co się dzieje na rynku, jedna ptasia grypa i już 3 czy 5 kurników nie ma, więc no trzeba się po prostu zastanowić, czy warto, ludziom się to raczej, inwestorom, przedsiębiorcom nie kalkuluje, więc w to nie wchodzą. Ja bym się nastawiał, słuchajcie, w tym styczniu mimo wszystko, że ta cena nie wzrośnie, miejmy nadzieję. Zobaczymy, co będzie w marcu, zobaczymy, co będzie w kwietniu, później na Wielkanoc, czy ta cena pójdzie w górę, czy nie. Chciałbym, naprawdę, słuchajcie, łudzę się, żeby ta cena spadła, ale wydaje mi się, że nikt nie będzie jajka sprzedawał po kosztach, ani nie będzie sobie odrabiał tych kosztów, tylko chce na tym wszystkim zarobić. To jest całkowicie zrozumiałe, więc tutaj bym się nie czarował, że ta cena spadnie. Raczej, że ona wzrośnie, ale już niedużo, może grosz 2, 5. Chociaż tak jak wiecie, każdy grosz na jajku przy dużych ilościach to jest bardzo dużo. Ok, także to by było na tyle w takim krótkim odcinku. Jeżeli się oczywiście podobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, napiszcie pozytywny komentarz, moi drodzy, napiszcie, jak wy na to patrzycie, czy waszym zdaniem ceny będą spadały, czy będą rosły. Trochę cena paszy w workach 25 kg wzrosła, trochę cena śruty również wzrosła przez gospodarzy, którzy sprzedają na różnych bazarach i targach. Nie jest to duży wzrost, ale mimo wszystko jakiś tam <clears throat> jest. Także to na tyle by było na dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.